Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz. Bóle. Bóle to najbardziej interesujące nas, a w zasadzie to niepokojące nas zjawisko. Ale bez bólu nie ma życia. Nie da się żyć bez bólu i byłoby źle, gdyby bólów czy bóli nie było, bo nie wiedzielibyśmy, co z nami jest, czy coś się dzieje, bo bóle nam sygnalizują cokolwiek i oznajmiają. Naturalnie nie mówimy teraz tutaj o takich bólach, które zaczynają dokuczać, gdy się uderzyliśmy, złamaliśmy nogę albo doznaliśmy jakiegoś wypadku, urazu. Tylko o bólach, które nagle zjawiają się gdziekolwiek w naszym ciele, na przykład w klatce piersiowej, albo w głowie, w okolicach głowy, czy gdzieś w okolicach barku, brzucha, uda, albo naszych wspaniałych, kochanych stóp, które noszą nas przez całe życie i powinny nas przenieść przez to życie do późnej starości w miarę bezboleśnie i do końca życia by pozostały sprawne. Gdy jednak zaczyna coś boleć, przychodzi niepokój. A dlaczego? A od czego? A czy czegoś mi brakuje? Czy zaatakowała mnie jakaś choroba? Jakiś stan, o którym nie bardzo mogę cokolwiek powiedzieć, czy zapytać się kogoś w pobliżu. Ot taki ból stopy, tej naszej podstawy. A co tam w naszych stopach słychać? Ano słychać. Ja, który się zajmuję stopami na co dzień, na co dzień również, nieraz, niejednokrotnie mam pytania, dlaczego mnie ta stopa boli, dlaczego mnie jej palce bolą, dlaczego bolą mnie tak te poduchy, albo okolice pięt, albo całego stawu skokowego. Powtarzam, przypominam, że nie mówię tu o bólu, który nastąpił po urazie, tylko od tak sobie obudziłem się albo w trakcie dnia coś mnie zabolało. No załóżmy ta stopa, przy której pozostałem, W ostatnich moich zdaniach. No trzeba się temu przyjrzeć. Trzeba sobie tą stopę obejrzeć, czy aby nie spuchła, bo czasami może ona spuchnąć nawet niezauważalnie. Ktoś zdejmuje buty i przerażony stwierdza, o jak mi spuchła ta stopa, albo jak mi spuchły te stopy. Od czego? Rano jeszcze tego nie miałam. A teraz stopa puchnie, mało tego, zaczyna mnie pobolewać. Gdzieś w okolicach stawu skokowego. No bo to jest nasz nośnik. Tak jak mówiłem, niesie nasz ciężar ciała każdego dnia. Jeżeli spuchła, to przyczyn mogło być wiele, ale takie najprostsze, które się mogą kojarzyć, a może wreszcie dała negatywny sygnał ta moja nadwaga, moja otyłość i stopa akurat teraz nie wytrzymała, zaczęła puchnąć, pokazywać mi, że noszę nadmiar, na przykład 15-20 zbędnych kilogramów. Albo przeszedłem jakąś chorobę, wydawałoby się, że z niej wyszedłem, a potem nastąpiły opuchlizny, coś się przesunęło w moim jestestwie, w moim organizmie. Czasami taki ból potęgowany jeszcze opuchlizną może być sygnałem zaburzeń krążeniowych albo niewłaściwie pracujących nerek, od na przykład. Bóle więc dużo nam mogą podpowiedzieć, trzeba się nad nimi zastanowić. Jeżeli jest to dość skomplikowana sprawa, która mnie niepokoi, muszę udać się do jakiegoś specjalisty, który pomoże mi w odgadnięciu tego, co mi jest. A samemu mogę sobie pomóc, robiąc kompres ziołowy albo okład z zielonej glinki na miejsce obolałe. Albo po prostu idę na basen, idę na saunę, czy wkładam nogi albo całe ciało w wannę. Tajemnice likwidowania bóli. Jak zlikwidujesz bóle? Polecam moje najnowsze dziecko.